Nie wiem, czego oczekiwałem, odpalając na Disney Plus najnowszy remake live-action klasycznej disneyowskiej animacji, czyli Pinokio od Roberta Zemeckisa. To nie tak, że spodziewałem się jakiegokolwiek odkupienia na tym polu po wyjątkowo marnym Aladynie, gdzie nikt nie zadał sobie trudu, by nadać nowej wersji jakikolwiek styl. I zostaliśmy z Willem Smithem, będącym na ekranie po prostu niebieskim Willem Smithem, próbującym być Robinem Williamsem, z wiadomym efektem. Albo po Królu Lwie, który stanowi do dziś chyba książkowy dowód na to, że czasem zastąpienie klasycznej animacji inną animacją, ale fotorealistyczną, nie ma sensu, bo nie tylko niczego nie wnosi, ale i aktywnie odbiera postaciom jakąkolwiek ekspresję i charakter. Albo po Mulan, która jako jedyna próbowała być swoim własnym filmem, a nie tylko przeniesieniem tego, co już znamy jeden do jednego, robiąc to jednak kompletnie po omacku. Będąc przy tym filmem głęboko osadzonym w chińskiej historii i kulturze, jednocześnie kompletnie ignorując chińską historię i kulturę. To też nie tak, że Robert Zemeckis ostatnimi laty stworzył cokolwiek wartego uwagi, chyba że weźmiemy pod uwagę głównie wprowadzające w konsternację Welcome to Marwen, gdzie melancholijna historia człowieka próbującego poradzić sobie ze wspomnieniem traumatycznych wydarzeń została przeniesiona na ekran tak. Jednocześnie jednak Pinokio to moim zdaniem wciąż całkiem wdzięczny temat do opowiedzenia na nowo w filmowej formie. Jasne, z uwagi na to, że mamy w tej historii gadające marionetki, wróżki, antropomorficzne zwierzęta i podobne cuda, na pewno jest to wyzwanie nie tylko techniczne, ale też powiedzmy konceptualne, w jaki sposób powołać ten świat do życia w wersji live action, by jakoś to wszystko grało ze sobą na tle włoskiego miasteczka, ale w swojej esencji to jednak wciąż stosunkowo prosta historia, z wyraźnym morałem, więc daje całkiem spore pole do jakiejś reinterpretacji, czy nadania jej jakiegoś nowego kontekstu. I nie, nie jestem naiwny, wiem, że w wykonaniu Disneya nie ma co liczyć na cuda w tym zakresie, ale często dochodzi u nich na tym polu do zmian względem oryginału, bo na przykład trzeba czymś wypełnić czas ekranowy, albo pozbyć się jakichś problematycznych elementów, albo zadowolić jakieś grupy fokusowe. I wówczas te wszystkie zmiany mówią nam, myślę, całkiem sporo o podejściu tejże wytwórni do swoich widzów, czy raczej docelowych klientów w obecnym popkulturowym krajobrazie. Na przykład, pamiętacie, jak te mądre głowy uznały, że wspomniany tu wcześniej Will Smith będzie idealny, żeby zostać następcą Robina Williamsa w roli Dżina? Wiecie, gość, który w blockbusterach zwykle gra po prostu siebie, a cały jego urok polega na byciu, no, po prostu spokoziomkiem, co do którego nikt nie ma specjalnie negatywnych uczuć, no bo to Will Smith, jak tu go nie lubić, no nie? Przynajmniej tak było jeszcze przed...
No właśnie. I to zamiast Robina Williamsa, zaangażowanego przecież swego czasu do roli Gina, z uwagi na swój cięty język i błyskotliwy humor, co bezbłędnie udało się przenieść na tak hiperaktywnego bohatera, rzucającego żartami jak z karabinu. Ta podmianka z Williamsa na Smitha pięknie pokazuje w metaforycznej pigułce, jaka filozofia przyświeca tu twórcom i Disneyowi. Mianowicie, by zastąpić coś z konkretnym charakterem wersją bardziej przystępną, bezpieczniejszą, bliższą wodzie. No bo wiecie, każdy lubi wodę, no nie? Nikt nie powie, nie lubię wody. No bo woda jest bez smaku, ale jednocześnie gasi pragnienie, robi co trzeba, więc no zawsze będzie po prostu okej. I dokładnie tym był Will Smith w tym filmie. I dokładnie tym mają być te filmy. Albo weźmy Jasminę i piosenkę z tego samego filmu o tym, jak to nie pozostanie bez słowa, bo jest, rzecz jasna, proaktywną, niezależną bohaterką z własnym zdaniem, własnym głosem, własnymi motywacjami i tak dalej. By potem i tak stać się po prostu damą w opałach do uratowania przez Aladyna. No ale punkt za tokenowy feminizm odhaczony. I to właśnie tego typu rzeczy są najlepsze. Te wszystkie pierdółki, które próbują poprawić oryginalny materiał, a raczej sprawić, że będzie mniej kontrowersyjny, bardziej przystępny, bliższy, no właśnie wodzie. Bo zwykle stoi za tym jakieś drugie dno. Nie powiem, byłem też ciekawy, gdzie ten nowy Pinokio wyłoży się najbardziej. No bo nie oszukujmy się, wiedzieliśmy wszyscy, że się wyłoży. Inaczej Disney nie wrzucałby przecież adaptacji jednej ze swoich najważniejszych historycznych animacji z Tomem Hanksem w obsadzie na streamingowe wygnanie, kompletnie pomijając kina. No i nie będę też udawał, że żyją w próżni, zdążyły do mnie już dotrzeć, delikatnie mówiąc, niezbyt pochlebne recenzje filmu Zemeckisa. Ale jednocześnie, umówmy się, musieliśmy na jakimś etapie pogodzić się i przejść do porządku dziennego z widokiem dorosłego chłopa paradującego w kostiumie Pinokia, albo animowaną prawdziwą historią tego bohatera, gdzie ten staje się gwiazdą cyrkową, jeżdżąc na koniu i mówiąc głosem innego 50-letniego faceta.
Father, when can I leave to be on my own? I've got the
Więc pewnie nic gorszego nas tutaj nie spotka, prawda?
We need a simple, strong stage name. I've got it. Chris Pine!
Nie ma to jak odniesienia do współczesnej popkultury w naszej uniwersalnej, ponadczasowej baśni, prawda? Przynajmniej wiemy, że nikt się tu nie łudzi, że to dzieło będzie kiedykolwiek ponadczasowe, tak jak oryginał. Jest też żart o tym, że Geppetto nie rucha.
Well, sure, there are other ways to make a boy, but I don't think Geppetto gets out much.
Także to jest poziom, z jakim się musimy tutaj zmierzyć. Przynajmniej mogę od razu powiedzieć, że definitywnie nie jest to nudny seans. Zemeckis zadbał o to, cały czas dostarczając nam jakieś obłąkane sceny, gdzie na przykład Pinokio patrzy się na gówno na placu przez dobrą minutę, oglądając je z każdej strony, a nawet wąchając. Albo kiedy nagle postanawia zamienić się w motorówkę, by uciec przed nie wielorybem, ale sharktopusem.
Serio. Albo kiedy niegrzeczne dzieciaki zaczynają masowo niszczyć zegary. A film sprzedaje nam to jak oczywistą rzecz, którą uwielbiają robić młodzi ludzie spuszczeni ze smyczy. Niszczyć zegary! No tak, oczywiście. Albo kiedy nagle, pod koniec filmu zupełnie randomowo okazuje się, że wspólnikami woźnicy, łapiącego niegrzeczne dzieci, by zawieźć je na wyspę, gdzie zamienią się w osły, są jakieś demony z dymu, czy coś? I słuchajcie, ich zadaniem jest po prostu załadować ów żywy towar. Więc to mogliby być po prostu jacyś wynajęci ludzie, jakieś karki z ulicy, ktokolwiek. Ale nie, mamy demony. Cholera wie dlaczego, cholera wie skąd. Nikt tego nie tłumaczy, nikt się też temu nie dziwi. I tak, jasne, to jest świat, gdzie po ulicy chodzi sobie gadający lis i kot i też nikogo nie dziwią, ale no czemu demony? To znaczy, okej, domyślam się czemu. Pewnie łatwiej było je zanimować. Na pewno łatwiej niż cokolwiek, co ma zdefiniowany kształt. Plus, jak mniemam, są one inspirowane tymi postaciami w tle, ale dałbym głowę, że to są jednak ludzkie sylwetki, przedstawione tylko tak, żeby wyglądać trochę bardziej demonicznie, ale okej, dobra, nieważne. Przepraszam, że tak się zafiksowałem na tej jednej rzeczy, ale wierzcie mi, jest w tym filmie tak dużo tego typu pierdół, które po prostu nie dają mi spokoju. Na przykład, o, ta scena, gdzie bohaterka używa swojej marionetki, by uwolnić nos Pinokia z dziury w desce. Jak to jest w ogóle możliwe? W sensie, ta marionetka musiała w jakiś sposób napierać z dużą siłą na deskę, tylko że nie mogła, no bo przecież kontrolująca ją bohaterka nie pcha jej od siebie w żaden sposób, tylko unosi ją na sznurkach, jak to marionetkę, trzymając ją w górze. Podczas gdy jedynie grawitacja ciągnie tę marionetkę w tym samym kierunku, w którym trzeba by użyć siły, żeby zepchnąć deskę z nosa Pinokia. I ponownie, tak, wiem, to jest fantastyczny świat, gdzie dzieją się różne dziwne rzeczy, ale nic nam tutaj nie sugeruje, że ta marionetka jest żywa i mogła użyć swojej własnej siły, więc no to nie są zasady, które można sobie po prostu od tak łamać. No dobra, ale do rzeczy. Pinokio jest całkiem interesującym seansem z nieco innego powodu. Otóż, jak wiele innych remake'ów live action, cierpi on na wyjątkowo dotkliwy kryzys tożsamości. Z jednej strony bowiem stara się robić to, co te wszystkie podobne filmy robią najlepiej, to znaczy kusić nostalgią i możliwością zobaczenia w tej wysokobudżetowej, wypasionej wersji dokładnie tego, co już znamy lub przynajmniej kojarzymy z dzieciństwa. No albo powierzchownej popkulturowej świadomości, no bo Pinokio jest jednak dość leciwą animacją, niemniej sama postać w wersji disneyowskiej jest, myślę, całkiem rozpoznawalna. Zresztą tak samo jak wizerunek świerszcza czy melodia When You Wish Upon a Star. Więc to wszystko musiało być tutaj oczywiście zachowane. I jest. Pinokio wygląda niemal identycznie jak swój dwuwymiarowy odpowiednik. To oczywiście rodzi pewien problem. Mianowicie jak teraz tę kreskówkową postać umieścić w jakiś wiarygodny sposób w realnie wyglądającym włoskim miasteczku, by nie odróżniała się estetycznie od całej reszty.
No i co z innymi bohaterami? Na przykład lis i kot są tutaj równie kreskówkowi jak Pinokio, przez co wyglądają zupełnie jak z innej bajki na tle normalnie wyglądających ludzi w miasteczku. Z kolei rybka i kot należące do Geppetta są tak jakby pośrodku, to znaczy nie są ani stuprocentowo kreskówkowymi tworami, ani też nie wyglądają realistycznie. Mają te dziwne kreskówkowe twarze, przez co wywołują głównie niepokój u oglądającego. Po prostu widzisz to i wiesz, że coś jest nie tak. Swoją drogą, dlaczego jeden kot może być antropomorficzny i chodzić w ubraniach po ulicy, a innemu przypadła rola zwierzaka domowego? Tylko jedna grupa kotów wyewoluowała niezależnie i ma status równy ludziom? Pozostałe nie mogą na to liczyć. Choć wiadomo, to jest oczywiście paradoks, który od dawna istnieje w Disneyu, ale to tak na marginesie. W każdym razie mamy tu podobny problem, co z wieloma podobnymi adaptacjami live action. Przez to, że film jest generalnie wierny temu, co publika pamięta z oryginału, mamy tu przeniesione jeden do jednego rzeczy, które wyglądają ok, gdy widzimy je w wykonaniu animowanych postaci, ale kompletnie nie grają przeniesione do świata live action. No i właśnie najlepszy przykład to postacie będące zwierzętami. Te nie mogą wyglądać realistycznie, no bo wówczas odejmiemy im obecną w animacjach ekspresję, mimikę, gestykulację itd. I dostaniemy powtórkę z Króla Lwa, ale jednocześnie jako te kreskówkowe, trójwymiarowe twory wyglądają zwyczajnie dziwnie na tle całkiem normalnie wyglądającego miasta i jego mieszkańców. Wydają się po prostu wklejeni. No nie da się choćby na moment zapomnieć, że oglądamy bohaterów, których nigdy nie było na planie, zostali wygenerowani cyfrowo. Przez to jak sobie to uświadomicie, to nie będziecie mogli zapomnieć też o tym, że oglądacie przez większość czasu po prostu samotnego na planie Toma Hanksa, który najpewniej na zielonym tle, niczym w jakimś monodramie napisanym przez szaleństwo, gra głównie sam ze sobą i gada głównie do siebie. Co swoją drogą brzmi trochę jak Castaway, też Roberta Zemeckisa, albo nawet bardziej jak kręcenie Ekspresu Polarnego, zresztą też tego samego reżysera, więc być może to wrażenie jest tutaj adekwatne. Niestety jakość efektów specjalnych, dość dyskusyjna, w tym raczej nie pomaga. Jest tu kilka scen, które prezentują się naprawdę biednie i budżetowo. A najgorzej wypadają oczy protagonisty. Dokładnie tak puste w środku, jak ja podczas seansu. Wracając jednak do tego naszego kryzysu tożsamości. Z jednej strony mamy tu próbę odwoływania się na każdym kroku do nostalgii związanej z oryginalną animacją, ale z drugiej współczesny Disney nie mógłby przecież nie ugładzić i ugrzecznić oryginału, by zredukować do zera prawdopodobieństwo jakichkolwiek kontrowersji. Wobec tego nasz Pinokio w zasadzie nie robi podczas filmu niczego specjalnie złego. Olanie szkoły na rzecz przygody? Ale gdzie tam? Pinokio grzecznie tupta do szkoły.
Po prostu zostaje z niej wyrzucony za bycie marionetką i dopiero wówczas postanawia spróbować kariery jako obwoźna gwiazda. Palenie cygar i picie alkoholu na Wyspie Przyjemności? Nie, nie, w tej wersji dzieciakom serwuje się wyłącznie bezalkoholowe piwo korzenne. Papierosów czy cygar natomiast brak, no bo nie można pokazywać przecież na ekranie, jak dziecko pali. Nawet jeśli morał tego filmu mówi dosyć jasno, że palenie jest złe. Nasz główny bohater nie może więc zrobić nic złego. Pinokio nie jest tu zatem kimś, kto musi zobaczyć na własnej skórze, że posłuszeństwo i prawdomówność prowadzą do dobrych rzeczy, ale też nie ma jak nauczyć się na swoich błędach, bo film nie pozwala mu tych błędów popełnić. Nasz bohater jest po prostu biernym obserwatorem, który czasem wbrew swojej woli bywa wciągany w jakieś niesprzyjające wydarzenia. I to jednak kompletnie mija się z ideą tej historii, czy w ogóle tej postaci. Jasne, można było tu zrobić coś innego, jak na przykład Guillermo del Toro w swojej wersji, gdzie to nie Pinokio tak naprawdę musi się czegoś nauczyć, to on uczy wszystkich w swoim otoczeniu, że nieposłuszeństwo czasem jest ważne i wartościowe, a młodemu człowiekowi trzeba pozwolić odkryć to, kim jest. I super. Tymczasem w tej disneyowskiej wersji Pinokio jest może lekko naiwny, ale już na samym starcie jest dobrym chłopcem, który wcale nie pali się do niezależności i zawsze ma dobre intencje. Mało tego, jest wyraźnie niechętny jakimkolwiek przejawom złego zachowania. Nic dziwnego, że w finale to jego magiczne łzy ratują Geppetta, biorąc pod uwagę, jak święty od samego początku jest ten bohater. A propos Geppetta, nie ma to wszystko sensu jeszcze bardziej, kiedy weźmiemy pod uwagę jego wątek. Z jakiegoś powodu bardzo przypominający to, co zrobił Del Toro. W tej poklatkowej wersji wszystko jednak ze sobą gra. Pinokio jest nieposłuszny, bo niczym inne potwory Del Toro jest niezrozumiany i nie pasuje do świata, w którym się narodził. Geppetto jednak widzi w nim głównie odrodzonego zmarłego syna, przez co oczekuje od Pinokia, że ten będzie dokładnie takim samym dzieckiem i dopasuje się do jego oczekiwań. Dopiero z czasem staruszek zaczyna rozumieć, że Pinokio jest niezależną osobą i sam powinien kształtować swój charakter. A rolą rodzica jest zaakceptować swoje dziecko takim, jakim jest. Dlatego dla niego Pinokio wcale nie musiał przestać być drewniany, bowiem już był w oczach Geppetta prawdziwym chłopcem. Wersja Zemeckisa również dodaje element żałoby staruszka po synu, ale jednocześnie nie dostajemy tu żadnego konkretnego backstory i zostają nam co najwyżej domysły. Rzecz jednak w tym, że Pinokio w żaden sposób nie wystawia uczuć Geppetta na próbę. Zaakceptowanie go nie jest żadnym wyzwaniem, bo nasz tytułowy bohater jest, jak wspomniałem, całkiem miłym i grzecznym chłopcem. Mimo to tutaj również Geppetto oznajmia na koniec, że Pinokio dla niego jest prawdziwym chłopcem i nie potrzebuje wcale jego przemiany oraz że akceptuje go takim, jakim jest. Tylko że praktycznie przez cały film gość jest od razu w 100% oddany swojemu drewnianemu podopiecznemu, więc nic się w tym temacie znacząco nie zmienia. W ogóle nikt tutaj się niczego nie uczy. Pinokio tak jak był dobrym dzieciakiem, tak dalej jest. A Geppetto jak go kochał, tak kocha dalej. No i gdzie tu morał? A przecież mowa tutaj o baśni.
Czy morałem jest nie niszcz zegarów, bo zamienisz się w osła? Chociaż w sumie akurat Pinokio ich nie niszczył, ba, nawet piwa korzennego się nie napił, więc nie mam pojęcia. To dla mnie absolutnie niepojęte, że ten film wykłada się na poziomie zaadresowania jakiegokolwiek morału dla swojej docelowej małoletniej publiki. Żebyśmy chociaż mieli na przykład jakichś antagonistów, których, nie wiem, spotyka kara, ale nie. To znaczy jest Stromboli, który porywa Pinokia i trafia potem do więzienia, ale dzieje się to poza ekranem i dowiadujemy się tego z drugiej ręki, zupełnie jakby scenarzyście się pod koniec przypomniało, że to był jakiś wątek. Jest też woźnica, ale on po prostu w którymś momencie znika i tyle go widzieli. Jest też potwór morski i film nawet próbuje dodać mu demonicznego charakteru, tylko że no, jakie motywacje może mieć wielka ryba z mackami? No, głodna jest. Tyle. Naprawdę trudno tu mówić o byciu złym. Lis i kot? Pojawiają się raz czy dwa i potem już nigdy nie wracają. I tak, oczywiście bardzo podoba mi się to, jak Del Toro podszedł do Pinokio. Uznając, że czas spojrzeć na morały prawione przez książkę, czy nawet tę disneyowską wersję z dzisiejszej perspektywy i przetworzyć je według bardziej współczesnej wrażliwości. Ale szczerze, na tym etapie niech ten nowy remake live action nawet powtarza po raz kolejny, że hej, jeśli będziesz posłuszny, to czekają cię dobre rzeczy, serio. Tak, to jest oczywiście wyjątkowo uproszczone i niesamowicie naiwne postrzeganie świata, ale to chociaż jest jakaś myśl. Byłby to jakiś morał. Cokolwiek. Filmowy Pinokio nie ma nawet tego. No, ale za to mamy na przykład nową bohaterkę, Fabianę. Fabiana chciała być baletnicą, ale wypadek sprawił, że nie może i występuje ze swoją marionetką u Stromboliego. Ma ona okazję zaśpiewać krótki numer muzyczny, a potem dowiadujemy się, że otwiera swój teatrzyk i to tyle. Naprawdę nic ta postać nie wnosi, nie ma żadnego znaczenia. No, może poza bardzo dziwną relacją jej marionetki Sabiny i Pinokia, która to relacja miała być chyba romantyczna? Nie mam pojęcia. To tyle. Odhaczone. Teraz już nikt się nie przyczepi, że jest generalnie mało kobiet w tej historii. Szczególnie gdy obcięto rolę wróżce, która też pojawia się tutaj niczym na jakieś cameo i to tyle. No ale w zamian mamy epizod z gadającą mewą. Super, super, naprawdę świetnie to zaktualizowało tę historię. Pinokio to wyjątkowo nieudana, ale przez to także wyjątkowo ciekawa produkcja. Bo jak na dłoni pokazuje nam po raz kolejny, że w Disneyu mają naprawdę gdzieś to, czy te filmy mają cokolwiek do powiedzenia, czy nie, czy będą rezonować z kimkolwiek, czy nie, i czy nauczą dzieciaki czegoś mądrego, czy wręcz przeciwnie. To najwyraźniej kompletnie nieistotne szczegóły. Ważne jest to, żeby złapać widzów na jakieś znajome sceny, czy znajomą muzykę i wzbudzić nostalgię. Nostalgia sprzedaje bilety. Jest w tym filmie scena, gdzie widzimy zegary, jakie stworzył Geppetto. Wiele z nich ma motyw związany z innymi animacjami Disneya, np. Toy Story czy Królem Lwem. I oczywiście nie ma to żadnego znaczenia dla historii. Znajome postacie pojawiają się tylko po to, żebyśmy mogli spojrzeć na nie i pomyśleć sobie: o, znam tę rzecz, lubię to.
I myślę sobie, że chyba podobna filozofia stoi za filmami takimi jak Pinokio. Niewiele rzeczy ma tutaj sens czy jakiekolwiek znaczenie, ale o, Pinokio wygląda jak w animacji. Dokładnie tak jak zapamiętałem, więc super, świetny film, akceptuję. A bardziej symboliczna jest już tylko ta słynna scena, gdy Pinokio widzi kupę i zamiast ominąć ją i iść dalej, to stoi i analizuje ją i ogląda z każdej strony. Bo to jest dokładnie to, co my tutaj robimy w tym momencie. Więc czas kończyć i korzystając z tej okazji pozwolę sobie jeszcze raz polecić wam Pinokia od Guillermo del Toro, który wisi sobie na Netflixie. Bo ten film jest nie tylko wizualnym majstersztykiem, będąc oczywiście śliczną animacją poklatkową, ale też przede wszystkim ma na siebie pomysł. I co więcej, faktycznie próbuje powiedzieć coś nowego za pomocą tej, wydawałoby się już dawno wyeksploatowanej historii. No chyba że naprawdę koniecznie chcecie pooglądać tak zasłużonego aktora jak Tom Hanks, kompletnie zagubionego na planie, nie mogącego nawet zdecydować się, jaki akcent powinna mieć jego postać. Film jest oczywiście dostępny na Disney+. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star.